Widać.
Siemka, witamy Was w naszym pierwszym historycznym vlogu na naszym kanale. Witamy się z Wami z Barcelony.
Jesteśmy w Barcelonie!
<laughs> Musi zejść nam troszkę trema, bo stresujemy się podczas takiego właśnie gadania do Was do aparatu, ale mam nadzieję, że w tym vlogu właśnie nam to przejdzie.
Rozmowy z kamerą są dziwne raczej.
O, nas w ogóle stresują rozmowy na FaceTime, a co dopiero do, do właśnie do Was, do kamery. No i co? Spędzicie z nami ten piękny wyjazd.
Idziemy szukać kawy, żeby nasza soul się obudziła.
O, dokładnie. Najpierw szukamy kawki, potem szukamy Lidla, żeby kupić jakieś rzeczy.
Rzeczy słoikowe.
Dokładnie, jakieś rzeczy dla niego. I co? No i zaczynamy zwiedzanie. <laughs>
Nara! Widzisz to?
Co? Shit. O.
Musimy takie we fresce zrobić.
To właśnie to.
Koniecznie zdjęcie krumpcioka.
Shit. Mamy troszkę, troszkę bliski obiektyw, dlatego z ręki będzie, no, będzie nas tak widać.
Będzie nas dobrze widać.
Będzie... <laughs> Same gadające głowy. O, ale minęliśmy przed chwilą taki z pozoru głupi sklepik, bo na witrynie zobaczcie właśnie to, co my zobaczyliśmy, czyli skrzata robiącego kupę po prostu.
Nie. Rolnika.
A się okazało, że to jest jakiś kataloński symbol szczęścia i że ta kupa nawozi na przyszły rok szczęście.
Tak, symbolik, symbolizuje szczęście i powodzenie.
Więc tak, wiecie, na pierwszy rzut oka coś głupiego, a okazało się, że symbolika i to wszystko jest całkiem fajne.
No i wszystkie figurki robione ręcznie.
Tak.
I wcale nie takie tanie.
<laughs> Nawet był Lewandowski z, <laughs> z piłką robiący kupę.
Lewandowski przynoszący szczęście.
<laughs>
Nawożący swoją glebę.
Mamy śniadanie, oczywiście wędlinka i to nie wiemy do końca, co to jest.
Coś na E.
A na potem jeszcze musimy sobie dokupić kawkę i mamy jeszcze croissanty.
Kurosanta. <laughs> Cześć, Czurosik. Co oglądasz? Drzewo.
Prawdziwe churrosiki to są tutaj. Nie mogliśmy się opamiętać, jak zobaczyliśmy pierwsze stoisko z nimi. Oczywiście gorąca czekolada do tego.
Dobre, nie?
Mhm. Bardzo dobre.
O, o, tak, tutaj jeszcze jest jedna gwiazda ekranu. Cześć, Czurosik. Tobie kupiliśmy deserek.
Ej, dobre to. Czy ty będziesz jadła? <laughs>
To jest człowiek, który wcześniej chyba nie pijał kawy. Ty nie piłeś nigdy, nie pijałeś wcześniej kawy, nie?
Nie, piłem, tylko może nie rzadko, ale ty masz, ty masz tak w zwyczaju, że pierwsze co wstaniesz, to ty musisz się napić kawy.
Ale rzadko.
Nie Ola, ser...
Przed pierwszym siku włączam ekspres.
serio. I to jest po prostu dzień w dzień. Ja jeszcze dobrze nie wstanę, a Ola już siedzi z kawką i robi.
Ja chcę już mieć choinkę.
Znaleźliśmy w ogóle tutaj w uliczkach taki sklepik, który się nazywał Świąteczna Wioska. I wszystko jest ręcznie robione, co widać zresztą po cenach, bo y, taka jedna zawieszka kosztuje trzydzieści euro, ale te rzeczy są takie piękne.
Patrz na to. Ogórek.
<laughs> Słodki. Właśnie skończyliśmy się szwendać po y, naszej gotyckiej dzielnicy i doszliśmy do punktu, który się nazywał jakiś Market La...
Wielki market z jedzeniem.
La Boqueria.
Nie idźcie tam najedzeni. Chociaż głodni też nie idźcie, bo zjecie wszystko, ale serio, zobaczcie na, na przebitkach, jak to wszystko pięknie wyglądało.
Głodni też nie.
Wszystko było kolorowe, mega apetyczne. I cały czas mi się po prostu zbiera ślina, jak o tym myślę, <laughs> bo tam było tyle pięknych rzeczy.
No dobra, ale ciekawe, czy to było dobre, bo wszystko, wszystko leżało tak jakby na witrynie.
Właśnie ciekawe, ale tak, ale owoce póki co są dobre, yy, które jemy.
Ale owoce nie są na przykład smażone, a te rzeczy, które są smażone, muszą być na świeżo, bo wtedy są
No nie są smażone. Właśnie, właśnie jestem... No i ciekawe, czy oni to odgrzewają, czy, czy jak to wygląda, nie? Tam były też takie restauracyjki, które podawały na talerzach normalnie.
takie tapasiki.
Tak, to pachniało, wyglądało też ekstra. Boże, a...
I takie owoce mi się kojarzą w ogóle z Nowym Jorkiem, bo tam były takie.
też tam jedliśmy, no.
Teraz czekamy, żeby móc znowu coś zjeść.
Dokładnie, u nas tak to wygląda troszkę, że <laughs> jedziemy od posiłku do posiłku, ale teraz wracamy na La Rambla, czyli na tą najdłuższą ulicę w Barcelonie, gdzie podobno bardzo kradną, ale to widać po ludziach właśnie.
Gdzie podobno kradną. <laughs>
Wszyscy, co mają plecaki, to oczywiście plecaki z przodu i trzymają. Powiem ci, że przez ten pryzmat tego, co się nasłuchałem o tej Barcelonie i naczytałem, o tym, że tak kradną, to miałem pewną <laughs> awersję, że tak powiem, do, do tego, co, jak, jak tutaj wygląda.
Na Bali też kradną, a nie masz awersji.
No ale tam nie wiedziałem, że kradną, a się przekonałem jakby na własnej skórze.
W wielkiej, w wielk, wielkiej mekce healingu kradną.
No, no właśnie. Mam nadzieję, że tutaj będzie na odwrót, że tutaj kradną, a nas nie okradną. No ale trzeba uważać. Właśnie pierwszy raz wziąłem w ogóle na aparat ten sznurek, pasek, który, wiecie, trzymam sobie na szyi.
Pasek.
Tak to normalnie wszędzie nosiłem aparat w ręce, a tutaj mam...
No ale w Atenach też się czaili na aparat.
Tak, tak, mieliśmy taką sytuację, że normalnie stała grupka i tam zaczęli do siebie gwizdać jakby do drugiej grupki, że ktoś idzie chyba z aparatem na nas.
No pokazywali na, na aparat tak paluchami.
Tak, tak, tak.
I potem nas tak otoczyli i za nami szli, ale...
No. Tak. Ale na szczęście dobrze się wszystko skończyło. Aparat jest cały i zdrowy. <laughs> Jest dalej z nami.
Dobra, idziemy dalej.
Czy to już się kameruje?
Si. My już y, przeszliśmy sobie port, teraz y, chodzimy sobie po parku Cytadela.
Dela, coś takiego.
Coś takiego.
Parc de la Ciutadella.
A jest y, zoo barcelońskie.
Dużo piesków?
Dużo piesków, dużo ludzi siedzących sobie i chillujących na trawie. Naprawdę bardzo fajny klimat. Do tego przepiękne palmiarnie. Ta jest akurat...
W sumie na trawie nie, tylko na ławkach, bo nie można deptać trawy.
A, no ale dużo ludzi jednak siedzi na trawie, <laughs> więc chyba mają to gdzieś. Kolejny wyjazd, kolejne po prostu spanko. Nadzieję.
Szkoda, że w nocy tak nie śpi.
No właśnie. Miejmy nadzieję, że jednak ta noc będzie bardziej udana od poprzedniej. <laughs>
W domu ładnie śpi, do, na wyjazdach tak sobie.
No, tak. Tak, na ostatnim wyjeździe też tak było, że pierwsze dwie, trzy noce przespał, no praktycznie w ogóle nie przespał, a i dosypiał właśnie w dzień. A my niestety nie mogliśmy tutaj spać w dzień, więc
Musimy uskutecznić nocne zwiedzanie i dzienne drzemkowanie.
chyba, ta, chyba tak zrobimy. Nie. <laughs> Koleżko, a ty co, przepraszam, robisz? Proszę zostawić ten wózek, bo zjesz go i w czym będziesz jeździł? <laughs> Teraz jeszcze yy, chodzimy sobie tutaj po uliczkach i znaleźliśmy akurat miejscówkę z automatem właśnie ze zdjęciami, bo chcieliśmy sobie zrobić. Mamy też z Londynu, ale tutaj proszę bardzo już z małym człowieczkiem, nie wiem, czy to będzie widać, trochę widać. Słodkie są takie zdjęcia. Może jak znajdziemy, to sobie...
Wcześniej w Londynie był w brzuchu.
Tak, <laughs> a to już jest z nami. Znaleźliśmy sobie w końcu spocik na nasz obiadolunch i na początku nie byliśmy przekonani co do tego miejsca. W sumie ty nie, w sumie ty nie byłaś <laughs> przekonana, bo serio, jakbyście zobaczyli środek, to jest tak ciemno, czerwone lampy, yy, no jak taki...
Dobra, ja, wydzie- ja, ja, ja wydziwiałam, ja wydziwiałam. No jak taki krakowski bar w, podmieś- w podziemiu gdzieś, taki brudny.
Tak, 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 dokładnie. O, pan nam właśnie przyniósł yy, pierwsze, pierwsze danie.
Potato omelet with e, zucchini.
<laughs> Cukinii. Tutaj w ogóle fajny koncept. Za czterdzieści euro mamy jedną przystawkę i osiem tapasów. I
Jest chyba jeszcze opcja za pięćdziesiąt euro i wtedy jest talerz wędlin i serów chyba.
plater i serów. I do tego sobie dokupujemy yy,
Patrzysz, jak gadamy? <laughs> On tak patrzy z otwartą buzią na nas.
jakieś napoje. Jesteśmy bardzo głodni, więc będziemy próbować tutaj, co nam podali.
Ja już mam widelec w ręce.
Tutaj jeszcze wleciał chlebek z pomidorami, a tam proszę, szef coś się rozbija. I wjechało jeszcze siedem naszych tapasów. Tu mamy tunę, tu mamy paeję, tu mamy co?
Czyż chicken.
Tego nie pamiętam. Patatas bravas. Yy, tutaj żeberka.
Łosoś. Co to było? <laughs>
Coś ze szparagami.
A to nie było to ze szparagami?
Tu jest ciecierzyca.
Okej. No, w każdym razie tak zapamiętaliśmy właśnie, ale wszystko wygląda no mega ładnie.
Tak.
<laughs> I ładnie pachnie do tego.
Zobaczymy, jak smakuje.
Jak patrzy, Boże. Dobra, teraz podstawowe pytanie. Co ci najbardziej smakowało? Masz.
Szparagi z sosem beszamelowym.
I z mięskiem?
No to była jakaś wędlina chyba.
Jakoś tak. Żeberko było mega dobre.
No, żeberko też było dobre. No ale te ziemniaki z
Ziemniaczki też były dobre, z tuńczykiem. Nie no, wszystko było dobre.
tuny, z tym sosem pomidorowym też były dobre.
Najgorsze z tego wszystkiego było, był łosoś, bo był taki troszkę...
Nie, ale nie, bo z cytryną był dobry.
Cytron był dobry, ale... No ale z tego wszystkiego
Jak dla mnie najgorszy był kurczak i szaszłyk.
kurczak ten w kurkumie.
Mhm.
Okej. No, szaszłyk też był taki zwykły, można powiedzieć. A reszta była taka naprawdę fajna.
Ale, znaczy zwykły, ale i tak był, znaczy no niedobry, nie smakował mi. Dobry był, ale był taki, wiesz, nic specjalnego.
Wszystko było dobre. Tak, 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 tak. No. Więc y, naprawdę udany obiad.
Ale
Oczywiście zostawimy y, wam tutaj lokalizację i, i tak, o właśnie.
i najedliśmy się całkiem.
To mnie najbardziej zdziwiło, bo nie sądziłem, że te tapasiki mnie zapchają, a jestem tak, jestem tak fajnie najedzony.
Jeszcze na dwójkę, nie?
Tak, dokładnie, no. Uciekinier? <laughs>
Gość nabywa nowe skille na wakacje. Ale w Grecji, w Grecji było to samo.
Tak, on co wakacje? Tak, w tamte wakacje nauczył się przewracać, a tutaj proszę już się zaczyna podciągać na kolana i zaraz zacznie raczkować, coś czuję. No i proszę bardzo, tak wygląda nasze spanko.
Nasz apartment.
Pokaż Simona. Jest Simon? Jest. Wyłapany na Airbnb, podlinkujemy go wam w, w opisie, a wygląda on całkiem fajnie. O, o tak się cieszy właśnie. <laughs> Tam, tam już czeka zupa na niego, proszę bardzo.
Taki fajny pokój!
A sam pokój wygląda właśnie tak.
Żupa!
Jest bardzo czyściutko, przed chwilą czuć, że było sprzątane, czuć jeszcze domestosa.
Tak, pani nawet mówiła, że dlatego tak pachnie, bo myła podłogę.
Tutaj w tym nie jesteśmy sami, bo mamy jakby mieszkanie łączone, ale ten salon jest jeszcze nas, nasz, proszę bardzo. Łazienka też mega czyściutka. Całkiem fajnie to wygląda. Standard jest niezły, cena była niezła, więc wszystko się zgadza. No właśnie, i jesteśmy w samym centrum, bo jesteśmy w tej dzielnicy gotyckiej.